Hej, cześć, siemanko, z tej strony TheMatiPlayz, witajcie w kolejnym odcinku z Call of Duty Mobile na kanale i dzisiaj wam pokażę nowy game mode, który przeszedł raz z sezonem ósmym do Call of Duty Mobile i ten try tryb, tak, nazywa się JUGGERNAUT, czyli jest y, X S jeden, ktoś wybie dostaje na start, a tego musi zabić. Ten, co dostanie chyba tam dwadzieścia killi, wygrywa. To więc przechodzimy. Dobra, też wam zapomniałem powiedzieć, że każdy dostaje z survivali-, y, survivalistów, dostaje y, Choppera, czyli najnowszy L M G, też odcinek na tym będzie, przysięgam. Dobra, jestem człowiekiem. Mech jest po drugiej stronie, nie powiem, bo moim zdaniem chyba ta mapa jest troszeczkę do dupy to na mecha. Ale typ sobie jakoś radzi. Jesteś tu? Gdzie on jest? Kurde, chciałem dropshotować, nie udało się. A, bo są jeszcze skrzynki jakieś. Są. Czemu, czemu by nie? Oddawaj mi skrzynkę. Moja skrzynka. Nie. No, zabrał mi skrzyneczkę. Czemu? Okej, typ jest, nowy jest. Dobra, otwieramy skrzyneczkę. Co mamy? Y, Death Machina. Let's go. Dawaj, jest! Co? Ja nie dostałem. Ale oszustwo. Byłem pierwszy. Dobra, nice. Y, tu była jeszcze jedna skrzynka, ale chciałbym... Wolałbym... Ten granat go powinien trafić. Albo i nie. Drop shot, O P. Kurde. <laughs> Ma dosłownie jeden z trzy H P. cztery. Taki jeden magazynek. Kurde, zabrał mi killa. Mam sześć punktów, nie najgorzej, nie najgorzej. Jak na pierwszy raz grając tą mi grę, ten tryb. Tam jest chyba będzie jedno z najlepszych miejsc, żeby ten kampi się z mechem. Ej, w sumie mam jeszcze dużo. Dawaj, kurde, chodź. No chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Dobry meszek, chodź do pana. O. No co, no i co powiesz? Może jak tu by mi się udało jakieś lub sztuczki. Dobra, nice. No co? Znowu mi ukradli. Wow, rozwalił mnie. Niestety. No, halo, mogę ja mecha? Ja chcę mecha, okej.
Bum. Gdzie on jest? Tu jesteś? O, znowu mi ukradli. Co za oszustwo. Okej. Nice. Przegraliśmy, niestety. Nie przegraliśmy, byliśmy w trzecim miejscu, to więc okej. Spotykamy się w następnej grze, gdzie y, spróbuję zagrać mechem i pójść i wygrać bez zedów, to więc let's go. Mapy Nuketown to będzie chaotyczne. Call of Duty Mobile Champ World Championship dwa tysiące dwadzieścia. Nie, let's go. Nie, giń! Bye. dwieście I Q. Co? Zrobiłem mu większość damage'u. Jak to mogło się stać? Zadałem mu zdecydowanie większość damage'u. Niech oni go wezmą. Let's go! Dobra, jestem mechem. Na górze jest. Za mną byłeś. Nie wiem, gdzie będzie najlepsze miejsce do kampienia, na serio. Bo skąd? Dobra, tu byłeś. Tu będzie chyba... W sumie można przez to przestrzeliwać, jakby ktoś był mądry, ale okej. Jest ktoś. Idą. Nie, chodź tutaj. O, jeden H P. Help, pomocy. Typ nie daje za wygraną. Nie. Może chciałem jednego osobnika zabić. Był tu? Tu jesteś? Gdzie on jest? W budynku się kampi? A nie, za mapą jest. Chyba się... Dobra, tu mamy ten, y, chesta z operatorami. Otworzymy sobie jednego. O, War Machine. Chyba to jest jeden z najlepszych operatorów, żeby, żeby, tak, żeby zabić go.
Let's go. Nie, nie wolno ci. Tu chyba też będzie jedna z lepszych miejscówek na tą mapę akurat. Dobra, mam go. Troszeczkę mi damage'u zadał, nie powiem. Pokaż się. Nie. Nie. No, zabił mnie. A. Niestety mnie zabił. O, granacik. Gdzie on jest? Znowu się kolejny się kampi za tym. W domku jest ten. Odbierzemy sobie to, proszę. Dead machine, okej. No. Nope. No, o, nie dzisiaj. Sorry, ale nie dzisiaj. Spray. Granat. Łap. Au. <laughs> Jej! Dwa punkty, trzy punkty mi zostały. Halo, halo, go, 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 go. Szybciej. Ruszajcie się. Kurde, szybciej. Dobra, szybko, szybko. War Machine. Nice. Au. Prejmował mnie. Niestety. Prejm dosta z prejma dostałem. To więc jej, widzieliście, jak być Juggernautem. Yy, to więc tak, drugie miejsce, brakowało mi jednego killa, sad face. Yy, każdy, kto jest załamany jak ja, niech zostawi łapeczkę, subskrypcję i dzwoneczek oczywiście. Ja byłem TheMatiPlayz i z wami się żegnam. Bye!